C R P K jako strategiczny partner spotkania zaprasza do udziału w badaniach na temat wirtualnej rzeczywistości.
Szanowni Państwo, drodzy młodzi przyjaciele, trochę Wam zazdroszczę tak po chrześcijańsku tego wyjazdu do Lizbony. I nie o Lizbonę tu chodzi, tylko o tę wspólnotę, która będzie tam tworzona przez młodych z całego świata. Zapraszam Was tam, zapraszam Was do tego pięknego wydarzenia i duchowego, ale też edukacyjnego, wychowawczego. Zapraszam do stoisk polskich, zapraszam do miejsc, w których promowana jest polska szkoła przyszłości. Zapraszam do naprawdę głębokiego przeżycia tych dni w Lizbonie, w pięknej chrześcijańskiej wspólnocie i z szacunkiem dla wszystkiego, co chrześcijańskie, a wszystko, co chrześcijańskie, wynika z Ewangelii, która nie podlega żadnej zmianie.
Dzisiaj tutaj na Stadionie Polskiej Lizbony będzie wieczór poświęcony kulturze kaszubskiej i będziemy razem też tutaj z Polonią z Chicago, którą tutaj przez cały ten okres Światowych Dni Młodzieży jakby podróżujemy, bo realizujemy też taki projekt rządowy, co jest też bardzo fajne, bo można poznać nowych ludzi, zobaczyć, jak wygląda Polska i Polacy za granicą, a jest tam ich dosyć dużo, bo około dwóch milionów Polaków w Chicago.
Mamy nadzieję, że dużo Polaków, którzy przybyli tutaj, będą razem z nami świetnie się bawić. Zaprezentujemy takie podstawowe utwory kaszubskie, również będą osoby w strojach, tak jak ja tutaj, razem z moimi koleżankami, również paru kolegów, także będą prezentować stroje. Opowiemy trochę o Kaszubach i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być.
Ślemë pòzdrówczi dlô wszëtczich Pòlôków. Më tu jesmë w Lizbónie i czekómë na waju i sã bãdzemë za waju mòdlëlë.
My jesteśmy z U S A, jest nas y, pięćdziesiąt sześć osób, a jesteśmy połączeni z polską grupą tutaj. Jest dosyć duża Polonia, to się spotykamy razem wszyscy i przy parafii dużo robimy na przykład też, to Polonia da- dalej trwa w Ameryce. Pozdrawiam mamę i tatę i siostrę w Detroit.
Dzisiaj zwiedzaliśmy Lizbonę, y, były też próby i śpiewaliśmy. Y, Też bawiliśmy się y, przed sceną i bardzo mi się podoba w Lizbonie i pozdrawiam.
Korzystamy z tych możliwości, które tutaj są, z tych koncertów, z tych wspólnych spotkań. Bardzo się cieszymy, bo jest to, jest tutaj bardzo taki piękny klimat, bardzo, bardzo wielu miłych ludzi spotkaliśmy i na trasie, ale także i tutaj w Lizbonie poznajemy nowych ludzi, poznajemy nowe narodowości. Wszyscy są otwarci wobe-, wobec siebie, wszyscy są życzliwi, mili, sympatyczni.
Nie złamie wolnych żadna klęska, nie stworzy śmiały, krwawy trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą na mych krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy.
Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem ilości, też i takiej manifestacji wiary, modlitwy i oczywiście entuzjazmu młodych ludzi. Ufamy, że jest to taka dla nas nadzieja Kościoła, żywego, otwartego, ale i też wierzącego i praktykujące swoje wartości religijne.
C R P K jako strategiczny partner spotkania zaprasza do udziału w badaniach na temat wirtualnej rzeczywistości.
Szanowni Państwo, drodzy młodzi przyjaciele, trochę Wam zazdroszczę tak po chrześcijańsku tego wyjazdu do Lizbony. I nie o Lizbonę tu chodzi, tylko o tę wspólnotę, która będzie tam tworzona przez młodych z całego świata. Zapraszam Was tam, zapraszam Was do tego pięknego wydarzenia i duchowego, ale też edukacyjnego, wychowawczego. Zapraszam do stoisk polskich, zapraszam do miejsc, w których promowana jest polska szkoła przyszłości. Zapraszam do naprawdę głębokiego przeżycia tych dni w Lizbonie, w pięknej chrześcijańskiej wspólnocie i z szacunkiem dla wszystkiego, co chrześcijańskie, a wszystko, co chrześcijańskie, wynika z Ewangelii, która nie podlega żadnej zmianie.